Striker Cast to najbardziej podstawowy sonar z oferty Garmina, działający we współpracy ze smartfonem. Jego konstrukcja została zaprojektowana z myślą o wytrzymałości i łatwości rzutu z wykorzystaniem żyłek wędkarskich. Łączność ze smartfonem odbywa się bezprzewodowo i pozwala na wyświetlenie obrazu w aplikacji mobilnej z odległości nawet sześćdziesięciu metrów. Sonar może działać w wodzie słodkiej, słonej oraz pod lodem, pokazując ryby i strukturę w najdrobniejszych szczegółach. Może także sprawdzać temperaturę wody. Posiada on dwa tryby wyświetlania: tradycyjny echosondy dwa D oraz do połowu pod lodem. Aby uprościć korzystanie z echosondy, można włączyć ikony ryb. Spowoduje to wyświetlenie obrazu ławic ryb oraz ich odczytu głębokości, dzięki czemu dowiesz się, gdzie dokładnie zarzucić przynętę. Za pomocą dostępu do społeczności Garmin Quickdraw możemy pobrać mapy o izobacie trzydziestu centymetrów, dzięki czemu znajdziemy najlepsze miejsca do połowów. Dodatkowo, kupując wariant z wbudowanym modułem G P S, mamy możliwość tworzenia własnych map wędkarskich Quickdraw. Aplikacja pozwala na zmianę ustawień częstotliwości sondy i wybór pomiędzy czterysta pięćdziesiąt pięć kiloherców a dwieście sześćdziesiąt kiloherców. czterysta pięćdziesiąt pięć kiloherców wykorzystuje węższą szerokość wiązki i sprawdza się lepiej na wzburzonym morzu. dwieście sześćdziesiąt kiloherców wykorzystuje natomiast szerszą szerokość wiązki, która obejmuje większy obszar i umożliwia dostrzeganie większej liczby obiektów, ale może generować więcej zakłóceń powierzchniowych. Ponadto możemy również dostosować prędkość przesuwu dla uzyskania większej liczby szczegółów, a także regulować zakres skali głębokości. W aplikacji można też na mapie dodawać własne punkty, aby na przykład oznaczyć swoje ulubione miejsca do łowienia. Dla punktów można dostosować nazwę oraz ikonę. Wbudowany akumulator umożliwia dziesięć godzin działania na jednym ładowaniu. Aby wydłużyć czas działania, sonda automatycznie włącza się na wodzie i wyłącza, gdy jest poza nią. Ładowanie odbywa się kablem takim jak do zegarków, na przykład Fenix. Poziom baterii można sprawdzić w aplikacji. W zestawie razem z sonarem znajduje się torba, sześciometrowa linka, kabel U S B do ładowania oraz dokumentacja. Po więcej szczegółów dotyczących tego urządzenia zapraszamy na naszą stronę internetową e azymut kropka p l.